Witajcie! W dzisiejszym odcinku zrecenzujemy zestaw Traktor. Myślę, że bardzo wam się spodoba ta recenzja. Oh yeah. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego ja, a nie mój szef Mindroid, więc zaraz wam wytłumaczę. Ar Piraten werfen Kunst dir wir losgehen! To trzeba łapać szefa, bo nie da nam pensji. Znowu naogląda się tych pirackich szant po niemiecku. Skoro już wiecie, co się stało, możemy przejść do odcinka. A więc zaczynajmy. Na początek powiem wam, że to cud techniki, kompletnie nie do zniszczenia. Au! Ach, dobra, więc zobaczmy teraz, jak wygląda. Tu przód, tu bok, tutaj tył, a tutaj drugi bok. Teraz zobaczymy, jaką to ma moc. Oh yeah! Dobra, jedziemy z tym koksem. Oh yeah! O kurczę, ale to jest prędkość. Ui! Ej, co jest? Czy to traktor mnie wyprzedzi? Ui! Ohoho! O! Dobra, zwykły wypadek przy pracy. Teraz przejdźmy do mojej ulubionej części. Nazywam to katapultą. Woohoo! A, o, ała, a. Dobra, więc przejdźmy teraz do czegoś ciekawszego. Na przykład do minifigurek. Ej, zaraz, to pewnie nic poważnego. A! No więc tak, tu są minifigurki. To jest wieśniaczka. Hejo! A tam jest rolnik. Miała być kaszanka. Będzie po występie. A, to fajnie. <laughs> No więc teraz królik. Ze względu, że nie ma magicznego kapelusza, będę użyła kowbojskiego. Magia. Ej no. O, widzicie? Wyskoczył. Magia. No tak, tu są jeszcze inne akcesoria, ale to mało istotne. To już koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Żegnam się z wami. Ha, kamraci! Zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie więcej.